Witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie zadanie takie typowo olimpijskie, czyli czysta merytoryka. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taki właśnie format, gdzie można po prostu przerobić dodatkowe zadania typu olimpijskiego, aby mieć po prostu dodatkowy trening spoza tego, co znajdziemy na stronie olimpiady. To jest zadanie, które nie jest do końca olimpijskie, bo nie jest aż tak rozbudowane, no natomiast niewiele mu brakuje, tu wystarczy dodać ze 2-3 polecenia i naprawdę mielibyśmy pełne 20-punktowe zadanko. To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to takie pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie może być, że to zadanie jest banalne, no bo ma właściwie dwa zdania treści, więc co może się tutaj dziać strasznego? Natomiast ja zawsze zawodnikom mówię, aby podchodzili do zadań zupełnie obojętnie, czyli działa to w dwie strony. Jeżeli to zadanie Wam się wydaje zbyt łatwe, no to trzeba jakby troszeczkę się stonować i podchodzić do tego, że tak powiem, z szacunkiem. I w drugą stronę, jeżeli mamy zadanie, które ma 2-3 strony treści, wprowadza jakieś tam super skomplikowane reakcje, jakieś pojęcia, których nie znamy, to również nie ma co panikować, bo może się za chwilkę okazać, że to zadanie jednak było proste, bo wystarczyło tylko czytać to, co jest w tej długiej treści. Więc jakby do każdego zadania powinniście podchodzić po prostu obojętnie. Więc co my tu mamy? Mamy próbkę stopu potasu z innym metalem alkalicznym o łącznej masie 20 gramów, poddano działaniu nadmiaru wody. Podczas tej obróbki uwolniło się 2,88 litra gazu, pomiar w 25 stopniach i 105 kilopaskalach. Mamy podaną stałą gazową, czyli od razu widać, że będzie Clapeyron, a masy molowe zaokrąglamy do liczb całkowitych. Mamy zidentyfikować ten drugi metal, który był oprócz potasu, biorąc pod uwagę, że ułamek molowy żadnego ze składników tego stopu nie przekracza 60%. No więc z treści zadania wiadomo, że ten metal wchodzący w skład stopu jest metalem alkalicznym, czyli będzie z pierwszej grupy układu okresowego i oznaczymy sobie ten pierwiastek jako jakieś tam E. I teraz możemy zapisać równanie reakcji, czyli potas reaguje z wodą. Daje nam to oczywiście wodorotlenek potasu plus wodór. Ja zbilansuję sobie to tak, żeby była 1/2 wodoru, ale oczywiście to możecie sobie bilansować razy 2, nie ma to żadnego znaczenia. Dla pierwiastka E będzie to wyglądać dokładnie tak samo, ponieważ też jest metalem właśnie z pierwszej grupy, czyli też będzie wodorotlenek tego metalu EOH i powstaje wodór. Zaczynamy od obliczenia, ile tego wodoru nam w ogóle powstało, więc wstawiamy sobie to do równania Clapeyrona. No na tym etapie zakładam, że to wszystko wiemy. Ja akurat zawsze sobie podstawiam w hektopaskalach i w właśnie litrach, czyli decymetrach sześciennych, więc u mnie jak podstawimy do wzoru PV NRT To ja będę miał 1050 razy 2,88, to się równa liczba moli tego wodoru, razy stała gazowa, to muszę sobie wtedy zrobić w takiej jednostce i temperatura oczywiście w kelwinach, czyli 298. Wyliczamy sobie tą liczbę moli wodoru. Ja już sobie to wcześniej obliczyłem i mi wyszło 0,122 mola wodoru. Co do zaokrągleń, to zawsze każdy ma z tym problem. Generalnie tutaj nie mamy podanych, jakby jak mamy zaokrąglać nasze obliczenia, bo tu też w zadaniu jest kompletny rozpierdziel, jeżeli o to chodzi, no bo tak, masy molowe mamy dawać do liczb całkowitych, tu stała gazowa jest podana do trzeciego miejsca po przecinku, to do drugiego, tu do pierwszego, tu do drugiego, więc jakby tak naprawdę to, jak wy sobie wybierzecie, to będzie dobrze, dlatego jeżeli ktoś tutaj na przykład tą liczbę moli wodoru podał 0,12, to też jest ok i po prostu będziecie mieć lekko inne wyniki, tak? Więc to też trzeba jakby wziąć pod uwagę, nawet gdy sami sobie rozwiązujecie te zadania w domu, że czasem mogą być delikatne rozbieżności, to zawsze się zastanówcie, czy to przypadkiem nie wynika po prostu z tego, że wzięliście inne zaokrąglenia. No i teraz co możemy sobie tutaj napisać? Widzimy z tych reakcji, że jeżeli użyjemy 1 mol potasu, to powstanie 1 druga mola wodoru i dokładnie tutaj tak samo, czyli z jednego mola pierwiastka E powstanie 1 druga mola wodoru. Więc możemy sobie zapisać taki układ równań. Może zrobię to po tej stronie. Po pierwsze, wiemy, że masa stopu to 20 gramów, czyli mogę zapisać, że masa tego pierwiastka E plus masa potasu to 20 gramów. No i teraz 1 druga liczby moli potasu plus 1 druga liczby moli tego pierwiastka E to wyniesie nam 0,122, czyli to jest oczywiście ta liczba, natomiast 1 druga się bierze właśnie ze stechiometrii, tak? Bo jeżeli potasu będę miał na przykład 1 mol, to liczba moli wodoru, która powstanie, będzie dwa razy mniejsza i dokładnie tak samo z pierwiastkiem E, więc stąd się tutaj wzięły te jedne drugie. To jest ogólnie takie to równanie, powiedzmy tutaj takie kluczowe, prawie zawsze się to pojawia w zadaniach, gdzie mamy jakieś tam mieszaniny, więc trzeba się upewnić, że to rozumiecie. No i to jest nasz układ równań. Teraz możemy skorzystać z najprostszej zależności, że przecież liczba moli to masa przez masę molową, czyli masa to jest liczba moli razy masa molowa. To jest wzór, który pewnie sami macie w głowie, ale czasem napisanie tego jakby jest pomocne właśnie do tego typu zadań. Czyli w takim razie Możemy sobie zapisać tutaj, że masa tego E to jest inaczej masa molowa tego pierwiastka razy jego liczba moli. Więc ja sobie to oznaczam w ten sposób. Oczywiście możecie sobie używać jakichś x-ów, y-ów, co tam chcecie. Natomiast ja wolę te oznaczenia, bo jeżeli ja na to spojrzę nawet za 3 godziny, a tak się zdarza na zawodach, bo dojdziecie do jakiejś ściany, potem wrócicie za 3 godziny do zadania i nie będziecie wiedzieć, co to jest ten wasz x i y, tak? A jeżeli ja spojrzę na to, to ja widzę, że NE to jest liczba moli pierwiastka E. Jakby dlatego ten zapis, pomimo że troszkę dłuższy i może wyglądać na pierwszy rzut oka bardziej skomplikowanie, no to mimo to jakby jest lepsze, bo jakby dokładnie mówi mi, co to oznacza i wtedy szansa, że się pomylę, jest po prostu bardzo malutka. I z masą potasu robimy tak samo. Masa molowa to 39 i razy liczba moli potasu i to nam się równa 20. Drugie równanie moglibyśmy przepisać, natomiast ja to sobie pomnożę razy 2, bo wtedy będę miał informację, ile wynosi suma moli zarówno tego potasu, jak i pierwiastka E, ale oczywiście nie trzeba tego robić. Więc już mamy taki układ równań. No i tutaj mamy dwa równania, natomiast aż trzy niewiadome, bo nie znamy liczby moli potasu, liczby moli tego pierwiastka E i masy molowej tego pierwiastka E, więc tutaj jest problem. Ale dlatego z pomocą przychodzi nam jeszcze jedna informacja. Wiemy, że ułamek molowy żadnego ze składników, czyli ani potasu, ani tego pierwiastka E, nie przekracza 60%. Czyli musimy to uwzględnić, z tym, że my nie wiemy, do którego jakby pierwiastka odnosi się ta informacja, więc trzeba tak naprawdę założyć dwa warianty, tak? Czyli jakby może być tak, że ułamek molowy naszego pierwiastka E jest mniejszy niż 0,6, tak? Bo ja te procenty oczywiście od razu zamieniam na ułamek i to jest właśnie przepisana informacja bezpośrednio z zadania, że ułamek molowy tego pierwiastka E jest na pewno mniejszy niż 0,6, ale jest jeszcze druga zależność, że ułamek molowy tego pierwiastka E musi być z kolei większy niż 0,4, bo jeżeli on będzie większy niż 0,4, to wiadomo, że wtedy ułamek molowy tego potasu też będzie siłą rzeczy mniejszy niż 0,6, a to jest dokładnie ta nasza informacja, tak? Ja mógłbym tutaj zapisać, że ułamek molowy tego potasu jest mniejszy niż 0,6, tylko jakby wtedy też wprowadzam, że tak powiem, dwie niewiadome, a tak to mam wszystko zapisane na podstawie tego ułamka pierwiastka E, dlatego jakby te dwie informacje nas interesują. No i teraz ułamek molowy To oczywiście nic innego jak liczba moli naszego pierwiastka przez liczbę wszystkich moli. Więc mogę to zapisać, że przez liczbę moli potasu plus liczbę moli tego pierwiastka E. A my już wiemy, że łączna liczba moli to właśnie 0,244. Dlatego mogę to zapisać, że ułamek molowy pierwiastka E to liczba jego moli przez wszystkie mole, czyli 0,244. I teraz dopisujemy sobie właśnie te dwa warianty. Czyli pierwszy wariant jest taki, że ułamek jest mniejszy niż 0,6, czyli mogę zapisać, że liczba moli E przez 0,244 jest mniejsza niż 0,6 i mój drugi wariant, liczba moli E przez 0,244 jest większa niż 0,4. Jak sobie to poprzekształcamy, to tutaj nam wychodzi, że liczba moli E musi być, to jeszcze raz sobie napiszę, bo nie za dobrze to wygląda, liczba moli E jest mniejsza niż 0,1464, a w tym przypadku liczba moli E jest większa niż 0,0976. No i teraz możemy się tutaj pobawić z tym układem równań. Możemy z drugiego równania wyprowadzić sobie liczbę moli potasu. Użyję innego koloru, to też coś, co mówiłem w ostatnim odcinku, że właśnie mogłyby się te kolory przydać też na zawody, jeżeli chcemy się tutaj nie pogubić. To liczba moli potasu to jest 0,244, odjąć liczba moli pierwiastka E i teraz to wrzucimy po prostu w to miejsce, tak? Jeżeli my sobie to wrzucimy, to właśnie po tych przekształceniach wyjdzie nam tak, masa E razy liczba moli tego pierwiastka E dodać 39 razy i podstawiamy ten potas, czyli 0,244 odjąć liczba moli pierwiastka E. I to wszystko wynosi 20. I teraz z tego czerwonego równania wyprowadzamy sobie wzór na liczbę moli pierwiastka E, ponieważ my coś już o tym wiemy. Wiemy, że to ma być mniejsze od tyle albo większe od tyle. Więc jeżeli tutaj sobie to przekształcimy, to wychodzi nam 10,484 przez masa naszego pierwiastka E odjąć 39. I swoją drogą, jakbyśmy popatrzyli na ten mianownik, to już to nam mówi, że masa E musi być większa niż 39, no bo inaczej to byłaby liczba ujemna, co jest niemożliwe. Więc to jest też tego pewnego rodzaju checkpoint, bo jak popatrzymy sobie do układu okresowego, To mamy już możemy zdyskwalifikować lit, sód, no i oczywiście potas. Co daje nam rubid i ces, frans jest promieniotwórczy, więc prawdopodobnie nie. Czyli nawet jeżeli mielibyśmy teraz strzelać, co to jest, bo na przykład zabrakło wam czasu, czy po prostu nie potraficie dalej, to można coś wpisać z tego, nie? To jest już 50% szans, więc warto sobie robić tego typu takie checkpointy, tak? Że nawet jeżeli strzelamy, to żeby to też zmaksymalizować swoje szanse. No i teraz co? Możemy sobie to oczywiście podstawić, tak? Czyli możemy to równanie, to ja to skopiuję. Dobra, jednak to kopiowanie źle wychodzi, więc jeszcze raz to po prostu przepiszemy. Czyli możemy to przepisać dwa razy, czyli 10, 4, 8, 4 przez masa E odjąć 39, to ma być większe niż 0,0976 i dokładnie to samo tutaj, tylko ma być mniejsze niż 0,1464. Więc teraz tylko trzeba rozwiązać te nierówności i zobaczymy, w jakim przedziale zawiera się ta masa E. No więc ja to tutaj obliczę i tu nam wychodzi, że masa E musi być większa niż 110 612, a z kolei tutaj nam wyjdzie, że masa E musi być mniejsza niż 146 418. A jak zerkniemy sobie teraz do układu okresowego, to widać, że rubid jest wyeliminowany, bo ma być większe niż 110, no i frans jest wyeliminowany, bo ma być mniejsze niż 140, tam chyba 6, czyli zostaje ces, więc w takim razie pierwiastkiem E jest ces. No i tak naprawdę zadanie jest już rozwiązane, bo cała reszta to już jest proste, bo żeby teraz obliczyć ułamek masowy, to tak naprawdę wracamy do tego tutaj naszego równania i po prostu już wiemy, że za masę E podstawiamy 133, bo to jest ces. No i wtedy mamy układ równań z dwoma niewiadomymi. Jeżeli sobie to podstawimy, to mi wychodzi liczba moli tego E, czyli liczba moli cezu, to mi wychodzi 0,112 mola, a liczba moli potasu wychodzi 0,132 mola. Przeliczenie tego na gramy, no to już jest prosta sprawa, więc w to się nie będziemy bawić. I podpunkt C, oblicz maksymalną masę, która może zostać zredukowana do żelaza przez wydzielający się gaz. No to my jakby wiemy, że tyle powstało wodoru, więc tylko wystarczy zapisać równanie reakcji, które myślę tutaj jest też dosyć oczywiste, bo tak naprawdę wszystko jest napisane. Produktem ma być żelazo, no więc drugim produktem może być tylko woda. Także jest to tylko kwestia zbilansowania i obliczenia tego, co tutaj jest. Więc możecie swoje wyniki też podać w komentarzu, to Wam odpowiem, czy mi tyle samo wyszło.